Hej, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj widzimy się tak typowo po domowemu, włosy związane byle jak, koszulka domowa i świeżo umyta twarz. Słuchajcie, bo dzisiaj będziemy rozmawiać o pozbywaniu się suchych skórek tak w sposób natychmiastowy, tutaj i teraz. Ja już Wam dawno obiecywałam taki film. Myślę, że jest głównie skierowany do osób, które nadużywają kwasów albo retinoidów, które nie mają tyle, że delikatnie suchej skóry, co widać dopiero pod makijażem. Natomiast dla takich osób, które naprawdę mają problem z tymi suchymi skórkami. Ja pierwszy raz się dowiedziałam, co to są takie naprawdę suche skórki, kiedy właśnie zaczęłam używać tretinoiny. Ta skóra po prostu schodzi płatami. Więc nawet jeśli rano uklepię te wszystkie skórki makijażem, to w ciągu dnia, kiedy najczęściej ta partia twarzy pracuje, uśmiechamy się, rozmawiamy, ta skóra po prostu pęka, bo się napina przy rozmawianiu chociażby i te skórki po prostu odchodzą, a pod skórkami makijażu już nie ma. Więc wieczorem, nie muszę Wam mówić, wygląda to po prostu tragicznie. Wiem, że część z Was boryka się z podobnym problemem, więc postanowiłam pokazać Wam mój, mój po prostu prywatny sposób na pokonanie tego problemu. Oczywiście no nie jest to taki stuprocentowy sposób, bo myślę, że tak naraz nie da się od razu wszystkiego pozbyć, ale w dużej mierze pomaga. I słuchajcie, chcę jeszcze jakby odnieść się, jakby ten, odnieść ten sposób też do skóry, która ma problemy z podrażnieniem, dlatego że często wysokie stężenia kwasów, czy tretinoina, czy wysokie stężenie retinolu powodują po prostu podrażnienie skóry i to tak jakby, wiecie, normalnie nie byłoby problemu ze złuszczeniem tej skóry, ale kiedy jest podrażniona, no to wiadomo, że musimy traktować ją jednocześnie delikatnie, to tak jakby jedno wyklucza drugie, prawda? Także, aha, i też myślę, że ten filmik nie dotyczy osób, które używają kwasów, ale w niskim stężeniu, kiedy tak naprawdę nie widzimy tego łuszczenia, tylko jakby ono się rozkłada w czasie, czyli to, to wersje na przykład toników dla osób bardzo cierpliwych. <laughs> Także słuchajcie, ja niestety nie należę do takich osób, więc y, często się łuszczę. Także dobra, zaczynamy. Ja słuchajcie, umyłam już twarz i wysuszyłam ją. Zawsze wykonuję ten sposób usuwania skórek już na umytej twarzy, ewentualnie usuniętym makijażu, tą jakby pierwszą, pierwszym krokiem metody oczyszczania, na przykład olejkami, i dopiero później biorę się za skórki. Ktoś by mógł powiedzieć, no przecież do tego są te kwasy, do tego są te retinoidy, żeby ta skóra się złuszczyła i żeby tych skórek się pozbyć. Owszem, one tak działają, ale też Dopiero ta skóra jakby się reaguje po pewnym czasie. Czyli użyjemy jakiegoś wysokiego stężenia kwasu najczęściej, czy tretinoiny, no i ta skóra zaczyna się dopiero jakby łuszczyć i to tak widocznie, wiecie, po czasie, nie tak, że od razu się pozbędziemy, będziemy miał piękną, gładką skórę. Dlatego też ten sposób, który Wam pokażę, to jest taki, który w danym momencie usunie Wam te skórki, żeby makijaż, powiedzmy, następnego dnia wyglądał super. Ja y, używa, używam do tego płatków, które już Wam wielokrotnie pokazywałam. One się pojawiały w moich ulubieńcach już niejednokrotnie. Y, Są to płatki z, z Rossmanna po prostu, firmy Isana. Jest to rossmannowska firma. Y, I to są takie płatki, które z jednej strony, zobaczcie, mamy normalny płatek, natomiast z drugiej strony on ma takie motylki. Były już różne wersje tych płatków. Były wersje, teraz aktualnie widziałam wersję z czarnymi motylkami, ale nie wiem za bardzo, czym one się różnią, czy one są z jakimś węglem, czy coś. Wcześniej były po prostu z takimi drobinkami przyczepionymi. I jeszcze Wam tylko podpowiem, że te płatki równie dobrze nadają się do codziennego demakijażu, bo zawsze na koniec, kiedy myjemy twarz, jakby ten drugi krok stosujemy, zawsze możemy sobie lekko przetrzeć tą twarz, jeśli nie używamy szczoteczki sonicznej, czy jakiejś, jakiejś innej po prostu szczoteczki, szczoteczki. Możemy sobie na koniec właśnie, kiedy mamy ten żel powiedzmy na twarzy, przetrzeć jeszcze tą twarz tym płatkiem i on dogłębnie usunie z porów po prostu resztki makijażu. Myślę, że to jest świetny sposób na zakończenie demakijażu. Natomiast teraz tak, zakładam, że mamy skórę podrażnioną, więc ja nie mogę sobie po prostu tym płatkiem tak trzeć, chociaż te motylki są dosyć delikatne, też zależy, jaki nacisk stosujecie, tak? Bo można sobie szorować dosyć mocno. Więc y, ja najpierw dbam o to, żeby te skórki rozmiękły. Czyli albo nakładam jakiś olejek i trzymam go chwilę na twarzy i masuję, albo jakąś taką maseczkę rozpulchniającą, mocno nawilżającą, która po prostu nawilży tą skórę i też nawilży te skórki. Wtedy one po prostu łatwiej zejdą z naszej twarzy, nie będziemy musiały mocno trzeć. Mam też do NuFace na przykład taki żel przewodzący, który szybko zasycha, ale kiedy, na, kiedy lekko go zmoczę, to on się robi taki śliski. Bardzo jest się ciężko go pozbyć z twarzy, natomiast świetnie właśnie nadaje się pod ten płatek, bo daje taki poślizg, że jakby zabezpiecza trochę tą skórę przed działaniem tego płatka. Po prostu ten peeling staje się jakby dużo, dużo delikatniejszy niż jakbym tak zaczęła suchą skórę sobie szorować. Także słuchajcie, zaczynamy. Ja będę akurat używać w tym momencie y, takiego syndetu. To jest Dermedic seria Oilage Anti-Aging Face Cleansing Oil Syndet, czyli taki syndet olejowy.
Ja stosuję go też do demakijażu, wtedy stosuję go na suchą skórę. Natomiast ja w tej chwili makijażu nie mam. Mam tutaj e, miseczkę z wodą. Zmoczę sobie troszeczkę twarz. Nakładam sobie ten syndet. Będę to, słuchajcie, robiła jedną ręką, żeby sobie już tutaj drugiej nie brudzić, bo nie mam kranu pod ręką. On jest taki dosyć właśnie gęsty. To musi być odpowiednia konsystencja kosmetyku, która nie jest zbyt wodnista, bo wtedy ona nie zabezpieczy nas przed, przed tym peelingiem. To znaczy on zbyt mocno po prostu będzie tarł skórę. Pamiętajcie, że mówimy tutaj o skórze podrażnionej, której nie chcemy dodatkowo podrażnić. Dobrze, ja nałożyłam ten syndet. Czuję tutaj taki poślizg i taką delikatnie tłustawą warstewkę. Teraz też co ważne, ten płatek, żeby ładnie sunął po tej twarzy, też trzeba zmoczyć, więc ja go sobie moczę. Czasem mocniej, czasem słabiej, to trzeba sobie po prostu wyczuć. Zamoczę go sobie w tej miseczce, nie widzicie tego teraz. Odciskam ten nadmiar wody i tutaj zaczynam masować. Bo w tym miejscu, słuchajcie, w okolicy ust właśnie ja się najbardziej łuszczę. I ja czuję, że ten peeling nie jest silny, ja z całej siły nie przyciskam. Robię to dosyć delikatnie. Napinam sobie jeszcze tutaj skórę, żeby to ładniej wszystko zeszło. Ogromne ważne, ogromnie ważne jest, żebyście to robiły z wyczuciem, jeśli masz, macie podrażnioną cerę. Po prostu czujecie, czy Was to boli, szczypie, piecze. Nie polecam oczywiście tej metody stosować, jeśli macie aktywne wypryski albo już tak naprawdę podrażnioną skórę. Musicie wtedy odczekać. No nie ma, nie ma niestety takiej możliwości, jeśli ta skóra jest naprawdę mocno podrażniona i Was piecze, to absolutnie nie stosujcie tej metody. Odczekajcie, aż ona się uspokoi. Jeśli czuję, że już na tym płatku znalazło się za dużo tego, tego kosmetyku i po prostu w ogóle nie czuję, jak działa, to sobie go z powrotem moczę, żeby pozbyć się nadmiaru. I znowu, albo ewentualnie dokładam troszeczkę wody sobie na twarz. Skupiam się na miejscach, na których jest najwięcej suchych skórek.
Ten peeling trwa minutę, dwie. Czasami tylko peelinguję sobie miejsca, które naprawdę tego potrzebują, właśnie żeby po prostu, żeby, żeby zdjąć te skórki, po prostu żeby zdjąć. Tylko pamiętajcie, jeszcze raz, one muszą być porządnie takie rozmiękczone, żeby po prostu łatwo odchodziły, jeśli macie podrażnioną skórę. I plusem takiego peelingu jest to, że następnego dnia makijaż trzyma się dużo lepiej. Gwarantuję Wam, że trzyma się dużo, dużo lepiej, przynajmniej u mnie to działa. Do tego skóra taka speelingowana, nawet jeśli używacie tych płatków do normalnego demakijażu, kiedy nie macie problemów ze skórkami, tylko jako ostatni krok po prostu, jak macie żel, sobie przemywacie twarz tym płatkiem. Super sprawa na doczyszczenie porów, plus skóra zupełnie inaczej chłonie kosmetyki, które nakładacie po takim peelingu, czyli one się wchłaniają zdecydowanie lepiej. Także słuchajcie, no to jest taki mój sposób. Dużo nie kosztuje, możecie sobie spróbować, jeśli macie z tym problem. Ja ten peeling robię w zależności od potrzeby. W zasadzie czasami to jest co drugi dzień, zazwyczaj codziennie nie mam takiej potrzeby, zresztą nie chcę za bardzo tej skóry naruszać, ale co drugi, co trzeci dzień na pewno mm, stosuję ten sposób. Ja jestem z niego bardzo zadowolona. Jak na tą chwilę nie znalazłam lepszego sposobu właśnie dla skóry podrażnionej i z takimi prawdziwymi, okropnymi, suchymi skórkami. Dobrze, mam nadzieję, że Wam się przyda ten sposób, że może sobie spróbujecie, może i u Was się sprawdzi. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, za oglądanie i zapraszam do, do następnego filmiku. Buźka!